Czy Robbie Shapiro z Viktorii znaczy Zwycięstwo ma rozdwojenie jaźni? Rozdwojenie jaźni, znane w psychologii jako dysocjalne zaburzenie tożsamości, to złożone zaburzenie psychiczne, w którym u jednej osoby współistnieją dwie lub więcej odrębnych tożsamości. Każda z nich może mieć własny sposób myślenia, odczuwania, a nawet mówienia i zachowywania się. Osoba z tym zaburzeniem może mieć wrażenie, że jej ciało jest dzielone między różne osobowości, które czasem współpracują, a czasem wchodzą ze sobą w konflikt.
Nie chcę, to ja zjem. Ja też chcę.
Robbie, masz ochotę na to ciastko, prawda?
Tak, ale jak Rex chce bardziej.
Powiedz Rexowi, że chcesz zjeść to ciastko.
Serial Viktoria znaczy Zwycięstwo przedstawia wielu barwnych bohaterów. Jednak jedną z najbardziej zagadkowych postaci jest Robbie Shapiro. Nieśmiały, wrażliwy chłopak, który niemal zawsze pojawia się w towarzystwie swojej kukły Rexa Powersa, przynajmniej w początkowym sezonie. Relacja między Robbiem a Rexem od lat budziła pytania niektórych z was. Czy Robbie naprawdę wierzy, że Rex żyje? I dlaczego wszyscy udają, że jest to normalne? Analizując serial, można dojść do wniosku, że Robbie może zmagać się z pewną formą zaburzenia dysocjalnego, potocznie nazywanego rozdwojeniem jaźni. Kiedy właściwie występuje to zjawisko? Otóż zaburzenie to najczęściej pojawia się w wyniku traumatycznych doświadczeń, szczególnie w dzieciństwie, gdy psychika nie jest jeszcze w pełni ukształtowana, gdy dziecko doświadcza silnego stresu, poczucia zagrożenia lub ciągłej presji, może odłączyć pewne części swojej osobowości, aby się chronić. W ten sposób powstaje alternatywne ja, które przejmuje emocje, lęki czy zachowania, z którymi główna osobowość nie potrafi sobie poradzić. Rozdwojenie jaźni może być więc mechanizmem obronnym, sposobem na przetrwanie w trudnym środowisku. Często towarzyszy mu poczucie odrealnienia, problemy z pamięcią oraz wrażenie, że pewna myśl czy działania nie należą do tej samej osoby. W kontekście Viktoria znaczy zwycięstwo, teoria ta sugeruje, że Robbie Shapiro może tworzyć własną drugą tożsamość w postaci kukły Rexa Powersa, aby poradzić sobie z presją otoczenia i własnymi lękami. No dobra, no ale jakie Robbie mógł mieć problemy, nie licząc tego, że śmiali się z niego w dzieciństwie? W rozwoju, w rozwoju różnych zaburzeń ważną kwestią jest rodzina. Jak rodzina traktowała ową osobę. I tutaj, i tutaj skupmy się na jedynym członku rodziny, który wystąpił.
U Robbiego, czyli babci. Wiki podaje, że wystąpiła, że wystąpił także dziadek, ale już nie pamiętam, w którym to było odcinku. Powiem, w serialu poznajemy babcię Robbiego, osobę bardzo osądzającą i krytyczną. Widzimy to, jak rozmawia z Cat Valentine, krytykując ją w każdej możliwej chwili.
Color unless she has psychological problems.
My hair color has nothing to do with my psychological problems.
Don't you use that tone.
Jest duża możliwość, że dorastając w takim środowisku, Robbie czuł ciągłą presję bycia idealnym. W obawie przed oceną mógł stworzyć alternatywną osobowość, którą ukrył w kukle Rexa. Dzięki temu mógł pozwolić sobie na zachowania i myśli, których sam by się wstydził. Rex jest odważny, pewny siebie, bywa arogancki i mówi to, czego Robbie nigdy by nie powiedział.
Nie! Szkolny psycholog to wyłącznie kłopoty. Mąci młodym ludziom w głowach.
Mnie pomógł rozwiązać moje emocjonalne problemy.
E, nie oszukuj się.
To pozwala mu unikać odpowiedzialności. Jeśli Rex powie coś kontrowersyjnego, Robbie może zrzucić winę na kukłę. W psychologii taki mechanizm nazywa się dysocjacją, podświadomym oddzieleniem części osobowości, by poradzić sobie z emocjami i lękiem. Ważnym odcinkiem jest wymowny tytuł Rex umiera, w którym Robbie ma koszmary związane z Rexem. Powiem, w jednym z odcinków Robbie doświadcza koszmarów, w których Rex jest gigantyczny i smarka na niego lub pluje. Te sceny można interpretować jako symboliczne odzwierciedlenie jego lęków. W snach Rex przejmuje władzę nad Robbiem, staje się potężniejszy od niego i wręcz go poniża. To może oznaczać, że Robbie boi się utraty kontroli nad swoją drugą osobowością. W takich chwilach granica między Robbiem a Rexem zaciera się, co jest typowe dla osób zmagających się z rozszczepieniem jaźni. Z jednej strony Robbie wie, że to on porusza kukłą, ale z drugiej emocjonalnie traktuje Rexa jak odrębną istotę, która potrafi go zdominować. Swoją drogą ten odcinek przypomniał mi o jednym epizodzie w Totalnej Porażce Zemście Gwiazd, w której to Mike zmagał się z Malem, z jedną z jego osobowości. Taki mały spoiler, Mike pogodził się ze wszystkimi swoimi osobowościami i związał je wszystko, wszystkie swoje osobowości związał w jedną i przejął nad nimi tak zwaną kontrolę, można powiedzieć. Jest to swego rodzaju terapia, a bardziej wzgląd, jak działa terapia osób z rozdwojeniem jaźni. Jednak Rex nie jest już w kolejnych sezonach, jak możemy się domyślić.
Więc dlaczego właściwie, jak to się dzieje, że Rexa już dalej nie ma? No w pewnym momencie dochodzi do sceny, w której Rex umiera. Z powodu Tori, Vega. Dla Robbiego jest to emocjonalny wstrząs, ponieważ traci część siebie. Musi przejść przez proces pogodzenia się z tym, że Rex, będący jego drugim ja, znika z jego życia. To symboliczny moment, który pozwala Robbiemu zrobić krok w stronę samodzielności, rozwoju emocjonalnego. Na szczęście ma on bardzo dobrych przyjaciół, dzięki którym przeżywa śmierć Robbiego w naturalnych skutkach, bowiem Robbie umiera w szpitalu, że tak powiem. E, przepraszam, Rex umiera w szpitalu, podłączony do aparatury. Dzięki przyjaciołom głównie wymyślili ten plan. Jeśli się nie mylę, ten plan wymyśliła Jade. Ale do rzeczy. Śmierć Rexa można więc odczytać jako metaforę. Robbie zaczyna powoli akceptować siebie takim, jakim jest i uczyć się funkcjonować bez maski, która przez lata była jedynie kukłą. Chciałbym skupić się jeszcze na roli terapii, bowiem w odcinku, w którym Rex umiera, a bardziej odcinek zatytułowany Rex umiera i z tymi koszmarami, jak już wiecie, to w jednym z wątków serialu widać, jak Robbie stopniowo odzyskuje kontrolę nad Rexem, jeszcze przed jego śmiercią, dzięki pomocy psychologów szkolnych, psychologowi szkolnemu. W trakcie terapii uczy się rozpoznawać swoje emocje, lęki i granice między sobą a kukłą, co pozwala mu wreszcie decydować, kto rządzi w danej sytuacji. Przykładem jest scena, w której Lane, z tego co nie wiem, czy dobrze usłyszałem, że ten psycholog nazywa się Lane, ale do rzeczy, w której Rex chce zjeść ciastko, a Robbie świadomie wybiera, żeby to on je zjadł, nie pozwalając, by kukła przejęła władzę. Choć Rex stara się wymusić swoje zachowanie, Robbie po raz pierwszy udaje się zachować kontrolę, pokazując, że potrafi asertywnie stawiać granice między sobą a alternatywną osobowością. Może już w tym odcinku Robbie zaczyna wychodzić w małym stopniu z tego zaburzenia. Jednak to dzięki, można powiedzieć, śmierci wychodzi z tego zaburzenia całkowicie. Dzięki jednak terapii Robbie także uwalnia się od koszmarów, które przez lata symbolizował jego strach przed utratą. Efektem tych doświadczeń jest to, że po śmierci Rexa Robbie radzi sobie znacznie lepiej. Terapia pozwala mu zintegrować różne części swojej osobowości i akceptować stratę, co świadczy o jego emocjonalnym rozwoju i dojrzałości. To pokazuje, że nawet w przypadku złożonych mechanizmów obronnych, takich jak rozdwojenie jaźni, możliwa jest rehabilitacja psychiczna i odzyskanie kontroli nad własnym życiem.